Pokazać jeszcze raz? Tami. A. Chuj ją jebał, jebał ją pies. I to nawet nie jest wyzwisko. To dla niej komplement. Znowu mam psa. Jesteś zoofilem. Tami! Chodź, chodź. Tami, chcesz się pokazać? Chyba nie chcę. Tami. Eh. Ona chyba drapie się ciągle. Siema mowka. Pokazałbym ci pierzynkę, ale ona tu nie przyjdzie. Patrzcie na to. Tami, a chcesz jeść? Albo czy chcesz na dwór? Idziemy na dwór? Idziemy? No, teraz to przyszła, oczywiście. Teraz to od razu. Teraz to od razu, tak? A jak chciałem, to nie przyszłaś, co? Nie gwałć mi nogi, bo to jest zoofilia. Przestań. Chodź tu. Pokaż się tak, żeby cię było widać. Chodź krok bliżej, no. No, dobra. Dawaj dupę. <laughs> Tak by zareagował zoofil. Tami. Czekaj. A pokaż się, żeby było cię widać. A, jesteś. Jestem zoofilem. Dokładnie tak. O nie, jeszcze do mnie podeszła. Ej, a patrzcie na to. Tami, a chcesz się ruchać? <laughs> O kurwa, jaka reakcja, taka w stylu, co ty pierdolisz? Wyglądasz jak Ewok z Gwiezdnych Wojen. Nie no, żartowałem z tym. Tami, chodź, ja żartowałem z tą zoofilią. No przecież wiadomo, że, że nie. I przyszła mi robić gały. <laughs> A, widzę, że chcesz, żeby ci coś zrobić. To bardzo przyjemne. Ej, żarty o zoofilach, nowa rzecz. Chodź, pokażemy cię do kamery. Podejdziesz? Chodź, pokażę cię do kamery. No, patrz. Kurwa. Patrzcie, to jest jej cipsko. <laughs> Kurwa. Kik założył cenzurę. A może chodź tu, a może chodź tu. Nie no, ja żartowałem z tym, wiesz? Ja cię tylko chciałem zawołać. Nie masz do mnie gniewu. Łeb jej się zmienił w Króla Lwa. Szkoda, że nie widzicie. Patrzcie, jaki król lew, kurwa. Eee, kurwa, miałeś się mówić, że ty tego nie zrobiłeś. Kurwa. Co, co tam się dzieje? Wyczułaś dziś kunę? Hakune Matatę. Tak? Wyczułaś kunę? Bo jeżeli tak, zabiją. Zabiją teraz. Pokażę ci coś. Bo tego jeszcze nie widziałaś. Patrz.
Widzisz? O. O. Miecz Jedi. Jedi. E, ona się boi, bo to taka mała pizdeczka. Co? Jednak nie? Nie boisz się? O. A chcesz być tym pogłaskana? Patrz, to fajne, fajne. Zobacz, to mój kutas. <laughs> Ja pierdolę. O. Coś wam powiem, moi widzowie. Plecy mnie dziś napierdalają, nie wiem od czego. O, co przyszłaś? Czego ty tu? Czego ty tu? O nie, rucha mi nogę, przestań, bo kika mi zdejmą. Już tego, już tego, kurwa, już tego. Zabiłem ją, już nie żyje. Już nie będzie więcej takiego. Takiego. Dobra, muszę iść streamować, wiesz? Więc ja tu zamknę drzwi, a ty tam gdzieś poradzisz sobie, dobra? Poradzisz sobie? Nie, w sensie nie, żebyś tu weszła, tylko... Ja tylko... Tu zostań, dobra? Zostaniesz? Przestań się zachowywać jak napalona dziwka. Kurwa, zrobiłbym wam zdjęcie, jaką miała mordę przez moment. Może się uda jakoś. Czekaj, czekaj. O. Może tym się uda zrobić zdjęcie. Że wygląda... Naprawdę? Tak? Hm. Dobra. Mogę wam to dziś wstawić. Niech sobie będzie otwarte, ona sobie najwyżej wejdzie albo coś. O, moje plecy. No przestań mnie, no nie ruchaj mnie, idź stąd. Dobra, ja muszę... Gosz tego, koniec, no nie ruchaj mi! Dobra, zabiję cię. Chodź tu, chodź tu, chodź tu, chodź tu. Dobra, ja muszę to zamknąć, wiesz, robię streama. Do później. Dość tego, nawet, nawet. Przyszła jak mój piesek, tylko to on zaczepiał mnie, żeby go drapać za uszkiem. A czy zaczepiał cię, żeby cię ruchać? Bo mnie mój pies rucha, mimo że jest kobietą. Piesek kobieta. Ale mnie plery bolą strasznie. Myślę, że zaczęła drapać coś. Co za niewyżyta dziwka. Ten pies, cholipka, nie powinien się tak zachowywać. Co tam widzowie, opowiadajcie. Ten pies, cholipka. No co ty robisz, kurwa? E, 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 nie wolno.
Odpierdala jej. Wiecie co? Wiecie, co jest na maksa pedofilskie? Spojrzeć się na psa i zrobić takie coś. Przypominasz mi żonę. <laughs> Ale to było, to było bardzo zoofilskie.